A, zobaczcie, co ten Pedro tutaj działa. Jeszcze muzykę ma. Uuu. Chodźcie do nas na grilla. Zapraszasz?
No.
Przychodźcie, zrobimy imprezkę polsko-brazylijsko-niemiecką. Nie? Będziemy tańczyć? Pedro?
No zawsze.
Pedro mi tutaj, słuchajcie, dał, zobaczcie, do spróbowania krewetkę. Mówi, spróbuj tą krewetkę. To już próbujemy. Teraz muszę spróbować.
To jest dobra ta ryba?
Mhm. Pyszna. Pychota. Bardzo dobra krewetka. Polecam. Zaraz będziemy wychodzić na spacer, ale chciałam wam pokazać. Podobają wam się moje buty? Te buty, moi drodzy, kupiłam na Zumbę. <laughs> Na Zumbę. Nie wiem, czy już wam pokazywałam te buty, ale zamierzam w nich chodzić, wiecie. O, zaraz wam pokażę, jak będę ładnie wyglądała na swoim spacerze. Ogólnie jest 21. Nie wiem, czy wam mówiłam, ale tu się później robi ciemno. I to mi się podoba. O, zobaczcie. Tak właśnie idę na spacer. W moich spodniach. Spodnie z Only. Proszę bardzo, zumbowe buty. O. I bluza z Esprit. I teraz będę leciała. No, to teraz już możemy iść, bo już wszyscy na mnie czekają. Tylko chciałam wam właśnie pokazać te buty zumbowe. Cudowne. Zobaczcie, dwie puste złote doniczki i jeszcze posąg Scotta siedział tam, dosłownie przy moim hibiskusie. Hibiskus, dwie złote doniczki i tam był w rogu jeszcze posąg Scotta. Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech. Dzisiaj Was zabieram do Aldi. Bo wiecie, wczoraj zrobiliśmy jakieś zakupy na tej stacji benzynowej, ale to nie jest to, co ja lubię. Ja jeszcze lubię inne rzeczy, a ostatnio już tak długo nie byłam w Aldi i tak długo wy nie byliście ze mną w moim Aldi, więc dzisiaj tam, taram, tam, kierunek Aldi. Zapraszam.
Już moja torba jest. Zobaczcie, koszyk. Jeżeli nie macie takich koszyków, to polecam. Chociaż pewnie macie, kto by nie miał. O, moja duża fontanna, ale zobaczymy, jak się ma moja mała fontanna. Czy ona w ogóle jeszcze jest? O, patrzcie, jest ta moja mała fontanna. No. Szczerze mówiąc, to ja bym jej nie kupiła, serio. Dla mnie to kawałek plastiku, który w sumie jakoś tak wysoko nie funkcjonował, nie wiem. Nie wyglądało to jakoś ładnie. A tutaj mój bukiet. Tak, taki ładny. Stoi prześlicznie. Dobra, to jadę. Już jestem, moi kochani, w Aldi, więc lecę do środka. Zobaczymy, jakie ceny w Aldi. 3,39 za bio jajka. No i te jajka są, ale... Zobaczcie, ile kosztują szparagi. 6,66. Tutaj macie takie szparagi. Albo tu w takim pojemniczku 7,77. Jeszcze są drogie szparagi. Baby szpinat. Nie wiem, gdzie on tu jest. 2,79 eurocentów, chociaż tutaj nie jest napisane. Ja wezmę sobie taki baby szpinat, bo ja lubię. Także go zrobię ładnie. Bo ile tutaj jest, są te mini Rispentomaten po 77 eurocentów. Także dużo taniej niż na stacji. Cukinia euro 89. Jeszcze wzięłam sobie tego kalafiora za euro 69. Czereśnie 500 gram za 4,79. Kilogram 9,58. Ale tutaj już macie czereśnie po 6,90 za kilogram. I taka siateczka po 70 eurocentów. Tutaj pisze, że to jest 100 gram. Ja sobie wezmę taką siatkę, wiecie? Fajna. Ziemniaki po 3,59. Zobaczcie, co tu jest takiego. A to sztuczne. Nie, ja w ogóle sztucznych nie lubię. Roślin. Nie, niektórzy lubią, ale ja nie lubię. A tu zobaczcie, jakie jest palenisko. To palenisko jest ładne.
To palenisko kosztuje Feuer Or. Jest jakiś Feuerschale. Teraz które jest które? A, Feuer Or to jest to. To kosztuje 80 euro. To jest taki, o, taki Feuer się tam w środku robi. A Feuerschale tylko 50 euro. Bardzo fajne. Teraz w Aldi są prostownice Haarglätter za 9,99. Tak wygląda. Ktoś by chciał. Tu jeszcze taka suszarka. W ogóle ładny wzór ma. Złota, fajna. I ona chyba też kosztuje 9,99. Tak. Te koszulki to są podobne do Hugo Bossa. Taki sam materiał. 8 euro kosztują męskie koszulki. Teraz można sobie kupić Oral-B, szczoteczkę elektryczną. I ona ma taki travel case. Kosztuje 25 euro. Te garnki są bardzo dobrze wykonane. Z takim silikonem tutaj po bokach. Solidny garnek. Bardzo fajny. I tutaj też ma rączki silikonowe. Tylko ile on kosztuje? On kosztuje 22 euro. Tutaj są takie Trinkgläser to go. Takie na przykład dwie różowe szklaneczki. Plastikowe oczywiście. Można sobie coś zrobić do picia. A teraz, moi drodzy, idę do Edeki, bo w Aldi nie było kapusty świeżej, a chciałabym zrobić młodej kapustki w sensie, a chciałabym zrobić, no wiecie co, tą młodą kapustkę z koperkiem, bo wszystko sobie kupiłam w Aldi, ale brakuje mi najważniejszego składnika, czyli kapusty. Ogólnie to jest bardzo ciepło, 21 stopni, dzisiaj ma być 24, ale do sklepu najlepiej jednak ubrać sobie długi rękaw, bo w środku jest zawsze zimno od lodówek.
Weisskraut, euro 99 kosztuje, zobaczcie jakie małe. Wezmę tą. Nie ma wyboru, tylko te cztery. Już właśnie wyszłam i udało mi się kupić kapustę, por, ogórki jeszcze kiszone kupiłam. I dzisiaj, moi drodzy, robię świeżą kapustkę, młodą kapustkę z koperkiem. Ach, już jestem głodna, bo jeszcze śniadania nie jadłam. Teraz lecę śniadanie robić. Szybko wam pokażę, co w tym Aldi kupiłam, ale wiecie co, przepadłam w ogóle na owocach. Zobaczcie, czereśnie 70 eurocentów. Oczywiście papierowe ręczniki, papier toaletowy, tutaj piasek dla kota, woda niegazowana, mleka, chlebek, tutaj na hot dogi to zrobimy. Pokazywałam wam baby szpinak, uwielbiam, więc też go będę robiła. Pietruszkę, koperek do mojej młodej kapustki, też boczek, bo chcę kapustkę chyba z boczkiem zrobię. Tak do jedzenia będzie pychotka, pychotka. Po prostu już nie mogę się doczekać. Mini Rispentomaten, tutaj ten ser do grillowania, oczywiście jajka, nie może być inaczej, ogórki. Wzięłam też cytrynę, też taki paprykowy grill sos do grilla, zobaczymy, wiecie, to kalafiora, taką salami, marchewki wzięłam cały worek, kilogram młodej marchewki, bardzo ładnie wygląda. Też wzięłam te moje kiełbaski, które już pewnie znacie, z boczkiem. One są. I chyba z kezę. No jeszcze z kezę. Nie wiedziałam, że z kezę. Wzięłam też taki ser fajny i cukinię. I wiecie co? Udało mi się dostać. Pamiętacie, co wam mówiłam? Meersalz Schinken mit Pfeffer. Pycha. Jeżeli macie blisko Aldi, spróbujcie koniecznie. Nie pożałujecie. Jest przepyszne. Dla siebie mleko laktoza frei. Oczywiście jeszcze ogórka. No i teraz wiecie co? Lecę do domu robić śniadanie. Jeszcze śniadania dzieci nie jadły, a dzieci mają ferie. Już wam mówię jeszcze tylko, ile za to zapłaciłam. 85,67. Tylko w tym były jeszcze butelki.
A Pfand było euro 50. No. A w Edece zapłaciłam 6, zobaczcie, 6,26 w Edece. Edeka droższa. A teraz lecę do domu. Jeszcze nadaję tutaj dla Was z mojego bagażnika. Tam jest to moje Aldi. Tak fajnie tutaj jest, że właśnie mam te dwa ulubione moje sklepy, bo Aldi i mam drugi sklep ulubiony Edekę. Dlatego jest mi fajnie tutaj przyjeżdżać. Lubię tutaj to miejsce. No i się cieszę, że tutaj właśnie przyjeżdżam. A teraz już się zrobiło gorąco, także ściągam bluzę i lecę do domu. Idę teraz nazbierać truskawki. Zobaczcie, kicia tutaj ładnie se leży. Tutaj na smyczce oczywiście. A ja tutaj oberwę sobie truskawki do miseczki. O. Widzicie, trochę truskawek sobie. Oj, coś mi tutaj się oberwała. Trochę truskawek sobie posadzicie i potem możecie zjeść swoje. I to jest właśnie fajne, że tą garstkę możecie mieć swoich truskawek. One są dobre. Chyba sobie jeszcze kupię i dosadzę. W sumie miałam to zrobić. A więc może jeszcze zrobię. Ale chyba już takie większe kupię, żebym nie musiała czekać, aż urosną. No. Tu jeszcze widzę, jest jakaś truskaweczka. I tu. Tutaj takie małe. O, i jeszcze tutaj. Dobra. No. Ale jeszcze was zabiorę na krzaczki. Truskawkowe pole. Tam pozbieram. No i taka miseczka może być. Widzicie? Truskawki z własnego ogródka. Muszę wam pokazać, tutaj mam deszczówkę. Widzicie? Tu jest podłączone i ta deszczówka tutaj nam spływa. I potem my tą deszczówką podlewamy w środku właśnie rośliny, bo tam mamy taki kranik zrobiony. I z tej deszczówki właśnie korzystamy. Fajna sprawa mieć taką deszczówkę i podlewać właśnie rośliny, no bo to jest też taniej, nie? Zużywacie jakby wodę z tego deszczu, a nie musicie swojej wody, wiadomo, używać i produkować. Jestem znowu z Kicią tutaj na spacerku. Widzicie, jak ona ma tutaj dobrze ze mną? Codziennie wychodzimy na spacerek. Kicio, codziennie jesteś na spacerku z paniusią. A jeszcze wracając do tej deszczówki, to no, dla nas to jest naprawdę super alternatywa, bo jednak, wiecie, <clears throat> woda też jest w cenie. Jak mamy taką deszczówkę, to taniej wychodzi dla nas. A rośliny, wydaje mi się, też mają lepszą wodę. Też nie lubią takiej bieżącej, uzdatnianej wody, tylko to jest taka, wiecie, woda naturalna. Kicia tutaj macha ogonkiem. Dzisiaj już się taka fajna pogoda zrobiła. Już od wczoraj tak naprawdę mamy pogodę piękną, ciepłą, ale dzisiaj powiedziałabym, jest jeszcze cieplej. Jest taki lekki wiaterek, ale wiecie, ten wiaterek to jest nic. To tam może być sobie taki wiaterek. I już pod koniec tego tygodnia mamy mieć nawet 30 stopni. Także <clears throat> na pewno pójdziemy sobie na basen i troszkę tam dzieciaki popływają. Ja też popływam, bo też uwielbiam pływać. Ogólnie w Niemczech, u mnie przynajmniej, jest taka zasada, żeby jednak dzieci chodziły na naukę pływania i oni generalnie przywiązują dużą wagę do tego, żeby dzieci potrafiły pływać. I to jest właśnie fajne, że mimo to, że szkoła na przykład nie ma basenu, to organizuje takie lekcje pływania i te dzieci jeżdżą już od szkoły podstawowej, tak jak moje dzieci jeździły już od szkoły podstawowej, od Grundschule <clears throat> na basen i miały takie właśnie dwugodzinne zajęcia z pływania i taką ocenę też dostawały. To jest właśnie fajne, bo nie wiem, czy w dalszym ciągu tak w Polsce jest, ale kiedyś właśnie było tak, że dzieci, które miały szkołę z basenem, to miały naukę pływania, a te dzieci, które nie miały szkoły z basenem, to na przykład nauki pływania nie miały. Ja osobiście też chodziłam do szkoły właśnie bez basenu i mimo to, że w okolicy były szkoły z basenami, no to myśmy nie uczęszczali na takie zajęcia z lekcji właśnie pływania. Także myślę, że tutaj jest to fajnie rozwiązane, że jednak mimo to, że szkoły nie mają basenu, to jeżdżą na taki basen i te dzieci mają lekcje.
I moje dzieci już tak naprawdę do czwartej klasy szkoły podstawowej już potrafiły pływać, bo do czwartej klasy z Grundschule, ale teraz jeszcze w gimnazjum też mają dodatkowe zajęcia z pływania i też chodzą na takie zajęcia właśnie na pływalnię i tam te zajęcia się odbywają, także to mi się naprawdę bardzo podoba. No i oczywiście wiadomo, oceny są i dość rygorystyczne, bo takie dziecko musi jakby umieć te pewne, musi być na pewnym progu, żeby otrzymać tą dobrą ocenę, także to nie jest tak, że wiecie, od razu dostajecie najlepszą jakąś tam ocenę, mimo to, że czegoś nie potraficie, tylko faktycznie dość rygorystycznie do tego podchodzą i te dzieci są naprawdę sprawdzane. Ale to też jest fajne, dlatego że sami pewnie wiecie, że w tych okresach letnich dużo właśnie dzieci może utonąć i tak dalej. I nie mają pojęcia, nie znają swoich możliwości, wchodzą na głęboką wodę, skaczą w nieodpowiednich miejscach i potem dochodzi, wiecie, do wypadków, więc jak takie dzieci mają tą naukę pływania, to one już tam się też uczą o zasadach właśnie, jakie obowiązują w miejscach, w kąpieliskach. No i generalnie potrafią utrzymać się na tej wodzie. To też jest ważne, żeby umieć się utrzymać na wodzie i żeby umieć pływać, nie? Tak samo jak z rowerem. Też właśnie na koniec czwartej klasy, czyli na koniec Grundschule, odbywa się egzamin, w czwartej klasie, znaczy się odbywa się egzamin na kartę rowerową i te dzieci jak już zaczynają gimnazjum, czy tam Realschule, czy inną szkołę, to one już potrafią się przemieszczać ulicami i potrafią pojechać do takiej szkoły właśnie rowerem. I to też jest fajne, że te dzieci są przygotowywane do samodzielności. To mi się bardzo, bardzo podoba. I uważam, że właśnie wszystkie dzieci powinny być uczone zasad ruchu drogowego i powinny właśnie posiadać taką kartę rowerową, żeby móc jeździć rowerem. No i u nas tutaj bardzo dużo dzieci jeździ rowerami do szkoły i to jest właśnie fajne. Zresztą moje dzieci też czasami jeżdżą, wiecie, one mają o tyle dobrze, że zawsze ktoś je może tam zawieźć do tej szkoły. Zresztą też mamy tutaj autobus, ale tak jak teraz jest taka cieplejsza pogoda, to one często wybierają ten rower i no i to jest też fajne, że mogą właśnie takim rowerem jechać. Ja tu gadu, gadu, a zobaczcie, co ta kicia. <laughs> Kicia tutaj bez przerwy na coś poluje. Ona w ogóle w tych roślinkach tam coś za każdym razem łapie. Zobaczcie, jakie motylki ładne. Takie cytrynki czegoś, tak one się nazywały.
Ogólnie to muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj miałam pojechać po linę. Ja jeszcze pojadę po tą linę, ale zobaczycie już w następnym filmiku właśnie montaż tej naszej huśtawki. Być może też zajadę po drugą huśtawkę dzisiaj, żeby kupić, a jak nie, to jutro kupię. No. Tu jeszcze mogę Wam pokazać. W sumie to już nieładnie wygląda, ale to jest ten mój lakier. Eny się nazywa, który kupuję sobie w Müller. I teraz taki kolor beż z różem. Taki bardzo, bardzo taki neutralny. Ale wczoraj miałam takiego koloru spodenki. Zresztą dzisiaj też mam ubrane takiej barwy kremowej. I no i widzicie, i pasuje też lakier do tych spodenek. A tu kicia. Fajna pogoda jest, bardzo ładna. Tam w ogóle takie fajne jest fioletowe drzewko, bardzo delikatne. Takie, powiedziałabym, bajkowe. Nie mam pojęcia, cóż to jest za drzewko, ale bardzo mi się podoba. Bardzo ładne. Myślę, że już będę kończyła ten filmik. Oczywiście zapraszam Was na jutro. Jutro też będzie coś ciekawego. No i jutro chyba w końcu będzie wieszanie tej naszej huśtawki, także zobaczycie już jak i gdzie będzie powieszona ta huśtawka. I co? I zapraszam Was serdecznie do siebie. Przychodźcie, u Polki w Niemczech zawsze coś ciekawego. Możecie zadawać pytania. Na pytania z miłą chęcią odpowiem. Na wszystkie pytania, które będziecie mi zadawać, postaram się Wam odpowiedzieć w filmiku. Także pytajcie. I co? No i życzę Wam cudownego wtorku. A ja w ogóle myślałam, że to poniedziałek, <laughs> bo wczoraj mieliśmy dzień wolny. Cudownego wtorku i przychodźcie do mnie jutro. Pa, pa!